Zagrzeb, 7 liter, czyli 7 ciekawostek i miejsc, które warto odwiedzić, będąc w stolicy Chorwacji.
Z jak zielona podkowa.
W XIX wieku zbudowano nowe miasto, czyli dzielnicę pod dawnymi historycznymi wzgórzami. Ma charakterystyczny układ szachownicowy ulic, ale nie wszystkie kwartały zostały zabudowane. Część stanowią parki i gmachy w kształcie właśnie litery U, przypominającej podgowę. Spacerując po tych zielonych terenach napotkamy wiele okazałych gmachów, jak teatry, sądy, muzea czy galerie sztuki. A jak armata. Wjeżdżając na jedno z historycznych wzgórz, można podziwiać wieżę Lotszczak, z której codziennie o 12 wystrzeliwana jest kula armatnia na pamiątkę zwycięstwa nad Turkami. Jak głosi legenda, jedna z kul w czasie natarcia tureckiego trafiła w obiad wodza. Ten przestraszony celnością mieszkańców wycofał swoje wojska spod miasta.
G jak Grič, czyli nazwa tunelu przeciwlotniczego.
Tunel ten powstał pod historycznym wzgórzem Gradec. Został zbudowany w czasie II wojny światowej, miał służyć jako schron. Pomógł także mieszkańcom w czasie walk o niepodległość w latach 90. XX wieku. Po wojnach były różne pomysły na zagospodarowanie tunelu. Organizowano tutaj chociażby pierwsze w Chorwacji imprezy muzyki elektronicznej. Miało powstać też Muzeum Zmysłów, ale od 2016 roku jest to po prostu udostępniony dla zwiedzających za darmo tunel z przejściem między dwoma regionami Starego Miasta. Tunel liczy 350 metrów i posiada 4 wejścia.
R jak rzeka Medwieszcza.
Przez Zagrzeb płynie przede wszystkim Sawa, ale ona oddalona jest od centrum miasta. Przez Starówkę płynęła niegdyś rzeka Medwieszczak, oddzielająca dwa historyczne wzgórza, Kaptol i Gradec. Między nimi dochodziło często do walk, zwłaszcza na moście łączącym oba brzegi, stąd nazwa Krwawy Most. W XIX wieku rzekę zasypano, znaczy skanalizowano, na jej miejscu utworzono fajny deptak teraz z modnymi restauracjami i placem targowym.
Litera Z jak zadaszenie kościoła Świętego Marka.
Kościół ten to symbol miasta, a zwłaszcza jego dach, który powstał w XIX wieku, z dwoma herbami. Po lewej stronie znajduje się herb Królestwa Chorwacji i Slawonii, a po prawej miasta Zagrzeb.
E jak elementy katedry.
Katedra w Zagrzebiu jest najwyższym budynkiem sakralnym w całej Chorwacji. Ponieważ zbudowana jest z piaskowca, to często potrzebuje renowacji, ponieważ ten materiał jest mało odporny na warunki atmosferyczne. Obok, po lewej stronie widzimy dwie sterczyny, jedną starą, właśnie zniszczoną i drugą pokazaną, jak powinna wyglądać. W 2020 roku było trzęsienie ziemi w Zagrzebiu i jeden ze szczytów jednej z wież spadł na ziemię. Drugi, ze względu bezpieczeństwa, też został zdjęty i właśnie można go obserwować po prawej stronie. Dziś obie wieże zwieńczone są złotymi krzyżami. Kolejnym ciekawym elementem wiszącym na ścianie jest zegar, który zatrzymał się o 7:03 w czasie jednego z największych trzęsień ziemi w historii miasta w 1880 roku.
B jak brama kamienna.
Brama ta to jedyna zachowana część obwarowań miejskich. Legenda głosi, że w czasie jednego z pożarów miasta ogień zatrzymał się na cudownym obrazie Matki Boskiej. Na pamiątkę tego cudu wewnątrz bramy zbudowano kaplicę, więc ma się wrażenie, jakby przechodziło się przez jakąś świątynię, a nie przez bramę miejską. Matka Boska z Bramy Kamiennej stała się też patronką miasta. Po więcej ciekawostek zapraszam na stronę bylegdzie.pl lub do subskrypcji tego kanału. Do zobaczenia na szlaku.